Ma swój ład, moje małe wielkie szczęście, mój cud. Dla ciebie zawsze tu będę.
Jak ekipa?
Ciężko było. Ja już bym mogła wracać, żeby mieć to za sobą.
Kurde, ale widoczki. Ale wiesz, jakie mi interesują widoczki? W drugą stronę na jezioro, żeby tam pójść. Jeszcze cała panorama na jeziorko. I, i tyle. Monte Baldo. Piękna góra. Uff. Nie no, aparat tego nie odda. Dziewczyny zrezygnowały. Zimno im chyba. My też wracamy. Stawaj na najwyższy punkt. Piona, synu. Monte Baldo zdobyte. To nie takie do końca Monte Baldo byliśmy. Tylko gdzieś z boku. Dolomiti, Verona. Wilson, jak jest? Dla mnie, dla mnie tak,
Dla mnie tak, dla mnie tak średnio.
dla, dla mnie tak średnio, to dobrze mówisz. Dla mnie trochę tak średnio, dla ciebie fajnie, że jakoś dojdę. Nie daje mi spokoju ta córka. Póki jeszcze taka w miarę mała jest. To i pomogę.